No i jesteśmy.
Wynosimy się z tego upiornego miasta raz na zawsze!
To wio! Ech, dzieciaki, to jest szeryf Dandy Griffin.
Dzień dobry, szeryfie.
Jak leci?
Witam.
Cześć!
No i kolejna rodzina wyjeżdża z Jeżynowa. Rozumiem ich.
Dałbym sobie z tym radę, gdybyś mi pozwolił.
Znów będą kłopoty.
Chyba tak, to Gene Haltry, rancher.
Szeryfie, zrób pan coś, żeby te gangreny przestały kraść bydło w naszym miasteczku.
Człowieku, wiesz, że robię co mogę.
Już niedługo rozwiążemy tę zagadkę.
Obyś pan miał rację, bo jak nie, w Jeżynowie nie zostanie ani jeden rancher.
Następny maruda.
Kiedy pokażesz nam ten super hotel?
No i jeszcze tę knajpkę z pycha żarciem.
Żarciem?
Już się robi. Bardzo proszę, najwyższy standard w całym Jeżynowie. Widzicie wyrka? Własnoręcznie zmieniałem pościel.
Nie tego się spodziewaliśmy.
Znaczy się nie aż takich luksusów.
A jedzenie?
To będzie kolejna niespodzianka. Powiedzcie, macie chęć na bananowy przysmak? Stary Oswald Fingerhut nie miał gotówki na mandat za parkowanie, więc dał nam towar. 15 bananów i 26 puszek sosu czekoladowego.
Oż ty w życiu.
A ja chyba znowu straciłam apetyt.
A ja wsunę bananowy przysmak.
Ojej!